Jak podaje tygodnik Na żywo, najsłynniejsza aktorska para przechodzi kryzys w związku, dlatego też korzystają z pomocy specjalisty. Paweł i Joanna mieli udać się na terapię. Wilczak poproszony przez nas o komentarz w tej sprawie bardzo grzecznie i krótko stwierdził, nie będę tego komentował, życzę miłego dnia, powiedział nam aktor. Wszystko wskazuje na to, że tajemnica tego związku i ewentualnej terapii pozostanie nierozwikłana. Zarówno on, jak i ona bardzo strzegą swojej prywatności. Paweł Wilczak ostatnio pojawił się na premierze filmu Kler w towarzystwie koleżanki. Wywołało to spore poruszenie wśród fanów pary, a dla wielu było potwierdzeniem krążących od jakiegoś czasu plotek o kryzysie. Wtedy aktor w rozmowie z Twoim Imperium również uciął wszelkie spekulacje. Co to w ogóle za temat jest? Drodzy Państwo, dajcie spokój, nie będę tego komentować. To jest śmiech na sali. Nie będę się tłumaczył, stwierdził w rozmowie z gazetą, tak. Pracowali, że się zakochali, kochają się bez ślubu.